No i witam was bardzo serdecznie w kolejnej części przygód naszej legendy. Zobaczymy, co tym razem czeka nas do wykonania. Laboratories have several layers of protection. We need the access to the security system first. Use access codes and unlock the main terminal. Strike team will cover you. Nie używamy apteczek, znajdziemy wszystkie sekrety rzekomo. No okej. Dobra, mamy jakieś potworki. Żaden sekret? Uuu. Trochę was tutaj jest. No to teraz się bawimy. Po całości. Ciekawe, czy będę mógł zebrać te wszystkie itemy. Bo jakby nie spojrzeć, to by się przydało. Aha. Żeby mi właśnie powiedzieć, co się stało. Dziwna sytuacja. Aha, i rzekomo zginąłem, tak? Dobrze wiedzieć. Nie wiem, co tu się odwala za bardzo. No ale niech będzie.
Pierwszy raz się z takim czymś spotkałem, że takie anomalie mi tutaj wyskoczyły. Miejmy nadzieję, że teraz się to nie stanie oczywiście. Ale to było dosyć niepokojące. Ilu was jeszcze będzie, no? Dajcie człowiekowi na spokojnie wykonać misję. No chyba już końcówka. No chyba tak. O, tak, dajcie mi itemy. Najlepsze, co może być w tej grze. O, jakiś sekret tu był. Dobrze wiedzieć.
Aha. Fajnie, że jedno ugryzienie ja całkowicie leżę. Ciekawie, bardzo ciekawie. Do sprzedania nic co prawda nie mam, ale chyba mogę coś naprawić. Zdałoby się w każdym bądź razie. Sprzęt doprowadzić do porządku. To by było trzeba na poważnie pomyśleć nad lepszą bronią. Bo trochę słabo to wygląda. No ja już życia nie mam. To jest słabo. Ewentualnie stamtąd się wrócę tutaj. Tylko i wyłącznie po to, żeby je zabić, te potworki. O, zbroja na 0%, helmet na 0%. A były naprawiane przed wyjściem. O, niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze. No, ilu jeszcze?
Chyba wszystko. Albo i niekoniecznie. To jest chyba już wszystko. Co prawda gorsze od shotguna. Założę się, że kolejne sekrety są w jakiejś norze od alienów, które stamtąd wylatują. Nie bardzo chcę się wychylać. <laughs> Okej. Okej, nie mam słów. O Boże, Boże, co tu się wyprawia w tej grze? No, daj mi tą misję. Dziwne akcje jakieś, naprawdę.
I generalnie nie chcę tej apteczki używać, bo ona i tak, że tak powiem, gówno daje, więc nie ma się za bardzo co spinać w tym temacie. Jak to najlepiej zostawić w tyle. Nie walczyć z tymi alienami, bo to, co nas czeka z przodu, to też nie jest nic przyjemnego ani łatwego. Tak, teraz znowu mozolne 5 minut ładowania z wieżyczki. Ale bym się śmiał jeszcze na dodatek jakby... Aha, okej. Chyba jestem nietykalny. Śmiałbym się, jakby na koniec misji gra się zwiesiła i do widzenia. No dobra. I? Za dużo to tu nie ma. Przeciążony jestem.
Teraz będzie ok. No tak średnio. Nic nie mówię, bo normalnie skupienie 100%. Bandaże. Staram się z nich nie korzystać. Jak tu sytuacja na horyzoncie? A, no tak, znowu ten gówniany napierśnik. Ale ci już mogą być trochę bardziej problematyczni.
Co my tu mamy? No, zobaczymy, jak to działa. Może być. Find the terminal and enter access code. Okej, tu już pewnie nas czeka kolejna armia. Nie ma tragedii. Jak na razie. Nie, gówniane są te zbroje. Dobra, mam to, co jest potrzebne. Get back to the door, we'll cover you. Właśnie tego coveru się trochę obawiam. Jakiś sekrecik może? Dobra, nie będę szukał, bo tak każdy dobrze wie, że nie znajdę wszystkich.
Dobra, to jest ten moment, w którym muszę... 133. Spróbujemy tak, to mnie wywal. Looking good, pal. Got it, computer will handle it. Dobra, wygląda bezpiecznie. Excellent, you've done it. Get back to the base. No, karabinek zacny. Dobra, bynajmniej tyle udało się z tym dobrego zrobić. Niestety odcinek zbugowany, jakby nie spojrzeć, przez zbugowaną grę trochę. Ech, no i jedyne, co nam zostaje, to no, znowu się przenieść w nowe miejsce, więc idziemy. Mi się coś wydaje, że za niedługo będzie finał tej gry całej. We need to bolster our positions at the stronghold. Nicholas has job for you. Dobra. W międzyczasie tutaj pojawił się nasz alienowy przyjaciel, tudzież nie przyjaciel, zależy jak leży, ja sobie tylko ekwipunek naprawię. I przy okazji w sumie mogę coś oddać na rzecz mojej zacnej broni. Tylko pierw bym sobie zobaczył właśnie to. Okej. Teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że w ekwipunku wezmę sobie granaty. Tak, i teraz pokażcie mi u handlarza, która z broni jest taka w miarę najbardziej opłacalna do sprzedaży. No, w sumie wszystko jest warte sprzedaży. Dobra, reszta do utylizacji.
To nie, ale to tutaj, o. Dobra, no i cóż, kolejny odcinek to będą początkowe misje poboczne, jak i główne tutaj w tej lokacji. Niestety nie udało się za wiele pokazać w tym odcinku, bo misja ta ostatnia, a zarazem w sumie troszeczkę i pierwsza była ciężka, jakby nie spojrzeć, no ale udało się. Pozyskałem też w sumie dosyć fajną broń. No i nawet dwie bronie. No i jakby nie spojrzeć, to w sumie pokazał się też pewnego rodzaju bug, który wyłączył mi grę, no ale zdarza się. Więc cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku Alien Shooter The Legend, w którym będziemy coraz bliżej końca, a może już przy samym końcu, to się okaże. Do zobaczenia.